O, Jakubie się wytańczyłem, wytańczyłem. Mówię ci, teraz by chyba trzeba przepić za zdrowie tych.
Oj, w gardle zaschło, Kuba, zaschło, daj popijemy.
Dawaj.
Ale dalej, ale ty, ja myślałem, że te basetle to na pół przerwie. Tak piłował, ale hulaliśmy. Dawaj, polecałem.
Wycholoły się, wycholoły się. Powiem ci, Jakubie, że u nas w Bukowinie Dolnej to ci ostatnio była kontrola NIP-u.
Czego?
NIP-u, no co?
Niku chyba, nie Nipu.
NIK-u. Była kontrola NIK-u, tak. I sprawdzali nas tam wszystkich, kto jak mieszka. A u nas, wiesz, wszyscy mają po jednym mieszkaniu na głowę.
To jest niemożliwe, człowieku, człowieku, przecież ja czytałem, że u nas w Polsce każdy ma wspaniałe warunki mieszkaniowe.
Ksiądz tys. No gdzie?
Jak to gdzie? Posłuchaj, na każdego przypada, ty mówisz, na 5 izb.
5 izb.
5 izb, ja ci wyliczę wszystkie, bo pamiętam.
No, no godaj.
2 izby parlamentu, Najwyższa Izba Kontroli to 3, Izba Skarbowa to 4 i Izba Wytrzeźwień jest 5.
No. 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 <laughs> Izba wytrzeźwi, ja tam nie chcę spać, mówię wytrzeźwi.
Jest 5? Nie.
Wolę swoją izdebkę, tam chcę spać i mój spokój. Nic mnie nie interesuje. A co?
Ty wiesz co, u nas był wiec wyborczy.
Ta?
Wybierali kandydata na senatora.
Na senatora.
Na senatora albo tego no.
Osła.
Posła, o posła.
Osła.
Jeden taki był. Ty wiesz, jajami go obrzucili.
Ale podobne były te oklaski.
No tak, jak trafili. <laughs>
<laughs> Tak trafili. Dobrze go trafili, jajo rozlane, ładnie wyglądał, nie?
No, no.
Słuchaj, powiem ci z tą polityką, to mnie to się to wszystko nie podoba. Słuchaj, dawniej to ja wiedziałem. Kartki miałem, 7 kilogram cukru, kilogram jajek, kilogram margaryny, i wszystkiego po kilogramie i byłem se panisko. A teraz co z tego, że wszystko w sklepie jest? Kiedy ja człowieku z tej renty, z tej mojej emerytury w Bukowinie Dolnej, to ja nie mogę nic kupić.
No i dlatego też teraz, wiesz co, pensję będziemy dostawać ostatniego dnia miesiąca.
No. No a co to znowu? Czemu tak?
A żeby starczyło do pierwszego, bo to na <laughs> już.
Dobra.